Wszelkie zło zostanie pokonane, a Twój wróg ucieknie po tej potężnej modlitwie. Słuchaj do końca, aby całe zło zniknęło raz na zawsze. Witamy na kanale Chwile Modlitwy. To ogromna radość, że znów tu jesteście. W tym czasie ucisku wzywa się świętego Benedykta, niestrudzonego strażnika walczącego z siłami ciemności. Jego obecność niesie ze sobą obietnicę porażki wszelkiego zła, które ośmieli się powstać przeciwko nam. W tej bezpośredniej i szczerej modlitwie odnajdujemy niezniszczalną moc, która uwalnia nas od złego jarzma. Niech Twoja boska interwencja będzie naszą nieprzeniknioną tarczą przed podstępami wrogów. Postępuj zgodnie z tą modlitwą z otwartym sercem i dużą wiarą. Teraz zostaw w komentarzu następujące zdanie: Święty Benedykcie, odpędź wszelkie zło teraz i na zawsze. Zanim rozpoczniemy modlitwę, chciałbym wyrazić moją wdzięczność za Waszą dzisiejszą obecność. Uwierz mi, nic nie jest na próżno, a jeśli zdecydowałeś się obejrzeć ten film, to dlatego, że ma on dla Ciebie szczególne przesłanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, rozważ subskrypcję. Jeśli to możliwe, zostaw lajka, aby YouTube uznał istotność tych treści i udostępnił je jak największej liczbie osób, które również potrzebują tego błogosławieństwa. Rozpocznijmy modlitwę. Wszechmocny świętego Benedykta, rzuć całe zło na Twoich wrogów. O chwalebny święty Benedykcie, najwyższy wzorze cnót i pobożności, zwracamy się do Ciebie o ochronę i siłę w tym czasie potrzeby. Ufni w Twoje potężne wstawiennictwo, błagamy Cię, abyś chronił nas przed wszelkim złem, które czyha na nasze życie. Niech Twoje boskie światło rozproszy ciemność, która próbuje zaćmić naszą drogę, a Twoja święta tarcza chroni nas przed atakami wroga. Patronko pokoju i pogody ducha, prosimy Cię, abyś usunął z nas wszelką zazdrość i zło, które mogłyby przeszkodzić nam w rozwoju. Swoją opiekuńczą dłonią odeprzyj złe zamiary tych, którzy szukają naszej krzywdy i pozwól, aby w naszym życiu zapanowała harmonia.
Niech Twoja boska obecność będzie naszym nieustannym przewodnikiem, prowadzącym nas do prawości i dobroci. W tym akcie żarliwej modlitwy składamy u Twoich stóp nasze troski i lęki, święty Benedykcie. Z pokorą i wiarą modlimy się, abyś wzmocnił naszego ducha, abyśmy mogli oprzeć się wszelkim atakom zła i aby Twoja łaska otoczyła nas niczym płaszcz ochronny, uwalniając nasze dusze od wszelkich szkodliwych wpływów i dając nam wewnętrzny spokój, którego tak pragniemy. Ty, który z odwagą i determinacją stawiałeś czoła pokusom złego ducha, daj nam siłę do pójścia za Twoim przykładem. Daj naszym umysłom rozeznanie, aby rozpoznać podstępy wroga, a naszym serkom odwagę, aby je odrzucić. Niech Twoje nauczanie o zwycięstwie nad złem inspiruje nas do wytrwałości w walce o sprawiedliwość i prawdę. Ufni w Twoją dobroć i miłosierdzie, zwracamy się o pomoc przeciwko wszelkiej formie zła, które może stanąć na naszej drodze. Wysłuchaj naszych próśb, święty Benedykcie, i ześlij na nas swoje błogosławieństwo, abyśmy z determinacją i wiarą mogli stawić czoła każdemu wyzwaniu. Niech Twoja ochrona zawsze nam towarzyszy, prowadząc nas do pełni życia w jedności z Bogiem. O patronko, który obdarzasz nas zwycięstwem, obdarz swoim ludem swoje błogosławieństwo, chroń nas nieustannie. Wysłuchaj naszych żarliwych modlitw, w Tobie, mój wierny obroń, pokładam swą wiarę i błagam, abyś uwolnił mnie od tych, którzy pragną mojego upadku. Pod Twoją błogosławioną opieką odnajdę bezpieczeństwo, a pod Twoim przewodnictwem będę zmierzać ku pokojowi i harmonii w swoim życiu. Niech święty krzyż oświetla moją drogę, a zły nigdy nie będzie moim przewodnikiem. Odejdź, szatanie, bo nie przyjmuję Twoich próżnych sugestii ani złych rzeczy, które oferujesz. Obyś wypił truciznę, którą sam przygotowałeś. O chwalebny święty Benedykcie, obroń przed złymi wpływami i złymi intencjami, pokornie zwracam się do Ciebie, prosząc o Twoją pomoc i ochronę przed tymi, którzy chcą mi zaszkodzić.
Ciebie, święty Benedykcie, który odważnie stawiałeś czoła pokusom zła, proszę Cię, wstawiaj się za mną przed Bogiem. Niech cała wrogość, którą na mnie rzucili, zostanie odwrócona i powróci do swoich emitentów. Niech światło Twojej świętości i błogosławieństwo oświetli moją drogę, odpędzając wszelkie ciemności i złe wpływy, które próbują się do mnie zbliżyć, sprawiając, że powrócą do swego nadawcy. Wzniosły święty Benedykcie, niebiański obroń, majestatyczny w cnocie, opiekunie tych, którzy szukają schronienia, zwracam się do Ciebie w tej chwili potrzeby. Z czcią błagam o nieskończone miłosierdzie Twoje, modląc się, abyś mnie strzegł od wszelkiego zła i aby Twoja opieka otaczała mnie i moją rodzinę nieprzerwanie, w każdej chwili dnia i nocy. Oświecony święty Benedykcie, prowadź nasze kroki na ścieżce dobra, modlę się, abyś otoczył mnie i moich bliskich swoją opieką, chroniąc nas od przeciwników zazdrości i wszelkich otaczających nas zagrożeń. Zainspirowany Twoimi cnotami, proszę Cię, abyś kierował moim duchem, odpychając negatywność i obawy. O święty Benedykcie, którego życie było wzorem świętości, błagam Cię, obdarz nas swoją mądrością w obliczu wyzwań i przeszkód na naszej drodze. Módl się za nami przed Bogiem, naszym przedwiecznym Ojcem, aby złagodził nasze przeciwności losu i napełnił nasze serca radością w obliczu udręk. Niech w moim życiu zapanuje pokój i harmonia, które umożliwią mi przebaczenie tym, którzy życzą mi krzywdy. Pomóż mi kroczyć ścieżką dobroci, współczucia i sprawiedliwości. W imię Jezusa Chrystusa, Pana naszego, świętego Benedykta, potężnego obrońcy przed siłami ciemności i negatywnymi wpływami, modlę się do Ciebie z sercem pełnym wiary i oddania. Uznaję Twoje wstawiennictwo na przestrzeni wieków i proszę o Twoją pomoc w tym trudnym czasie.
Ty, święty Benedykcie, który z niezachwianą wiarą stawiałeś czoła pokusom złego ducha, błagam o Twoją ochronę przed tymi, którzy życzą mi krzywdy i próbują mnie skrzywdzić. W tej chwili ucisku ufam Twojej boskiej pomocy, aby usunąć całe zło, które zostało skierowane przeciwko mnie, i zwrócić je tym, którzy je poczęli. Uznaję Twoje wstawiennictwo na przestrzeni wieków i proszę o Twoją pomoc w tym trudnym czasie. W tej chwili ucisku ufam Twojej boskiej pomocy, aby usunąć całe zło, które zostało skierowane przeciwko mnie, i zwrócić je tym, którzy je poczęli. Z pokorą proszę, abyście wszelkie zło przemieniali w miłość i światło. Niech cała negatywna energia i złe intencje zostaną odwrócone i powrócą do swoich pierwotnych rzucających, pozwalając im znaleźć drogę do odkupienia. O święty Benedykcie, niestrudzony obroń przed siłami zła, błagamy Cię, abyś w tym czasie potrzeby rozciągnął nad nami swój płaszcz opieki. Ufając Twojemu potężnemu wstawiennictwu, szukamy schronienia pod Twoją świętą opieką, wiedząc, że wśród przeciwności losu znajdziemy siłę i pocieszenie. Niech Twoja nieustanna obecność w naszym życiu napełni nas nadzieją i ufnością w przyszłość pełną światła i pomyślności. W Twoim imieniu, święty Benedykcie, odnawiamy naszą wiarę i ufność w dobroć Boga, wiedząc, że z Twoją pomocą możemy pokonać każde wyzwanie i osiągnąć zwycięstwo nad siłami zła. O chwalebny święty Benedykcie, który swoim wstawiennictwem nas chronisz i prowadzisz, błagam Cię, abyś nadal wspierał nas w chwilach słabości i niepewności. Udziel nam łaski wytrwania w wierze nawet w obliczu najcięższych przeciwności losu i umocnij naszego ducha, abyśmy z odwagą i determinacją potrafili stawić czoła wyzwaniom życia. Niech każde słowo tej modlitwy będzie nieustanną modlitwą ku Twojej czci, święty Benedykcie, i niech dotrze do uszu Boga, przynosząc nam pociechę i pomoc w chwilach potrzeby. Niech nasze oddanie Tobie będzie stałe i szczere, a nasza ufność w Twoją opiekę nigdy się nie zachwieje.
Święty Benedykt, który był narzędziem pokoju i pojednania, uczy nas sztuki przebaczenia i współczucia, abyśmy mogli w swoim życiu naśladować przykład Chrystusa. Uwolnij nas od wszelkiego zła i prowadź nas drogami cnoty i świętości, abyśmy pewnego dnia mogli dzielić się niebiańską chwałą u Twojego boku. W Twoje ręce składamy nasze ciężary i troski, święty Benedykcie, ufny, że zostaniemy wysłuchani i wspierani przez Twoją nieskończoną życzliwość. Niech Twoja ochrona towarzyszy nam na każdym kroku, oświetlając naszą drogę i prowadząc nas do pokoju i zbawienia wiecznego. Święty Benedykcie, módl się za nami, abyśmy pod Twoją opieką mogli zwyciężać w duchowych zmaganiach, które codziennie toczymy. Niech Twoje potężne wstawiennictwo wzmocni nas i pocieszy, abyśmy zawsze odczuwali Twoją kochającą obecność w naszym życiu. Niech tak się stanie, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wierzę, że ta modlitwa może zainspirować i docenić pocieszenie, siłę i ochronę wszystkich, którzy odmawiają jej z oddaniem i wiarą. Udostępnij, możesz pomóc coraz większej liczbie osób. Jeśli Ci się spodobało, możesz o dołączeniu do naszego źródła i oglądać więcej takich filmów. Aha, nie zapomnij zapamiętać filmu. W końcu każdy like jest małą gwiazdą nadziei, która świeci na niebie YouTube, wskazuje, że tego typu treści są dla Ciebie kluczowe i ważne, a także dla wielu innych osób, które również podlegają przepisom K I H. Ponieważ każda interakcja i udostępnienie ma dla nas ogromne znaczenie, ponieważ pomaga nam dostarczyć dodatkowe informacje i otrzymanie przesłania i otrzymania tego typu. Dołącz do nas i zasubskrybuj kanał, aktywując dzwonek, aby jako pierwszy otrzymać nasze aktualności. Zostaw także swoją modlitwę i modlitwę w komentarzach i wiedzcie, święta Benedykt będzie zawsze z wami, nastąpi i zostanie usunięty. I spójrz, mamy jeszcze dwa niesamowite filmy, równoważne jak dziesięć, gotowe rozwiązanie w każdej chwili życia.